Janusz, na razie nie pokazuj. Janusz nie otrzymał swoich 15 subskrypcji. Nie można pokazać jego twarzy.
Podwiększamy stopkę. 20?
Nie, nie, na razie musimy otrzymać 15.
No dobra. 15.
Proszę, oto Janusz. Cześć!
Dobra.
Oto Filip.
Poznaliście tylko głos Janusza, ale niestety nikt nie wie, gdzie on jest.
No, na 9 subskrypcji było głos Janusza. 9 subskrypcji już dawno. Jasiek!
To jest prawdziwa twarz.
Jesteś na YouTube, jesteś słaby.
Ej, teraz pokazujemy.
To jest Jasiek, któremu jest wszystko obojętne.
O,
To jest ja.
Tak, to jest, zobacz, patrzcie. I to jest prawdziwa twarz Januszka. Dyn, dyn.
Nie, nie, nie możesz pokazać. Będziemy nagrywać na bieżąco.
O, jednak zmieniliśmy i dzisiaj poznacie kamerzystę, prawda?
Ej, zaczekajcie, macie jakiś sensowny tytuł tego filmu?
<laughs>
Koniec gry.
Na TikToku będziemy na bieżąco. Oraz na YouTube będziemy nagrywać na bieżąco. To jest Jasiek, który robi dziwne miny. Jak ci się nazywasz na TikToku? Jak ci się nazywasz na TikToku?
A, jestem idiot.
Chodźcie, chodźcie na Jestem Idiot bez spacji.
Pozdro.
O, pozdrawia. Kogo chcesz pozdrowić?
Pozdro, gościu.
No to
Pozdrowienia dla nikogo.
Uuu, no coś się zepsuło, no.
Jesteśmy
<laughs>
kołę. Nie wiem, co się stało.
Poczekaj, jest już okej.
Ej, teraz nie, ej, to, ej,
Ej, tam jest goły Janusz, jest go... O.
Dzień dobry, panie prezydencie, co u pana? Musimy
Dobra. Janusz, za bardzo się zdradziłeś, że masz blond włosy.
Janusz już się nie może doczekać, aż będzie 15 subskrypcji, żeby go zobaczyć. I zdradził aż swoje włosy. To jest skandal.
Cicho, mam
O, Jasiek! Jasiek sobie przykleił głowę.
Dobra, przestań nagrywać. Pa!
Cześć.